Maciej Gogołkiewicz, witam serdecznie. W sześćdziesiątym odcinku podcastu Musicalowe Info zabieram Was na będący w przebudowie dworzec, na którym czas się zatrzymał i to dosłownie. Zapraszam na twardą dworcową ławkę, gdzie siedząc z bagażem doświadczeń życiowych, bagażem wszelkich przeżyć, jakie towarzyszą nam w byciu w związku z kimś albo z kimś innym, być może odnajdziecie samych siebie. Apetyt na czereśnie Agnieszki Osieckiej i Macieja Małeckiego w reżyserii Grzegorza Chrapkiewicza. To premiera Teatru Muzycznego w Poznaniu. Na scenie Katarzyna Tapek i Radosław Elis, którzy są gośćmi tego odcinka podcastu, oraz dwóch pianistów, Jakub Kraszewski i Radosław Mateja. Jest kameralnie, intymnie, a emocje bohaterów Apetytu na czereśnie są dla widzów na wyciągnięcie ręki. Kobieta spotyka mężczyznę. Oboje grają w pewną grę, która jest czasami zabawną, a czasami bolesną przeprawą przez wydarzenia z przeszłości. Skomplikowane międzyludzkie relacje opowiedziane są słowem, muzyką, wyśpiewane tekstami piosenek. Ale z drugiej strony jesteśmy w nieskomplikowanej przestrzeni teatru z perfekcyjnie wyreżyserowanym światłem Roland Łysów, które ułatwia podróż między wspomnieniami. Z dyskretnych, nienachalnych projekcji Macieja Białka przygląda się nam Agnieszka Osiecka. Ruch sceniczny stworzony przez Paulinę Andrzejewską-Damięcką, choć przemyślany, poukładany, zaplanowany, to w odbiorze sprawia wrażenie prostego, przypadkowego, naturalnego, wynikającego z emocji bohaterów. Prostotą zachwyca scenografia Anny Chadaj, no i oczywiście doskonała reżyseria Grzegorza Chrapkiewicza. Nie sądziłem, że tak bardzo brakowało mi tej wyważonej, doświadczonej szkoły reżyserskiej, która pozostawia artystom tak ogromną przestrzeń. Po obejrzeniu przedpremierowego pokazu Apetytu na szczęście, nie będę ukrywał, pełen cudownych wrażeń i nakarmiony emocjami, spotkałem się z Katarzyną Tapek i Radosławem Elisem, by we wspólnej rozmowie nadal przebywać w cudownej atmosferze niczym ze spektaklu. Efektem jest to, co usłyszysz za chwilę. Będzie kameralnie, momentami zabawnie, ale i intymnie.
W spektaklu usłyszałem, że przechodzenie na ty to raczej szczęścia nie przyniesie. Zaryzykuję. Czy przejdziemy na ty?
Pewnie, że tak.
Ja też zaryzykuję. <laughs> Przechodzimy na ty.
Jestem po obejrzeniu przedpremierowego pokazu Apetytu na czereśnie. Zacznę od Katarzyny Tapek. Rozmawialiśmy w dwa tysiące siedemnastym roku. Był to wywiad pisany. Wtedy rozmawialiśmy o tym, że ogromnie żałuję, że ciągle jesteś gdzieś na drugim planie w tych spektaklach w Teatrze Muzycznym w Poznaniu. Wspominaliśmy wtedy spektakl Love Story. No i znów mamy troszeczkę inne Love Story.
Minęło trochę czasu, cierpliwie poczekałam na ten swój czas i na ten swój ukochany tytuł i los nagrodził mnie Osiecką. Czymś, co jest bliskie memu sercu i ciepłe i w uczuciach, i, i w muzyce tak naprawdę, i w słowie. Także bardzo się cieszę, że spotykamy się znowu i tym razem możemy porozmawiać o czymś większym.
Jak to jest być na tym pierwszym planie, taki bardzo bliski kontakt z publicznością?
Pierwsza myśl to taka, że to duża odpowiedzialność, a zaraz druga myśl to, że ogromna frajda i że wreszcie można pokazać swoje umiejętności, można rozwinąć skrzydła, można się rozpędzić i nigdzie nie stoi ściana, która cię zatrzymuje, tylko możesz po prostu frunąć. A że jeszcze mam bardzo dobrego towarzysza na scenie, <laughs> który tutaj się kwaśno uśmiecha do nas, ale jest naprawdę fantastycznym partnerem, z którym gra się wyśmienicie.
Rozumiem, że nie boisz się publiczności, ale chyba tutaj ta kameralność troszeczkę przestraszyła, przeraziła?
Ja się zawsze boję publiczności. Publiczność jest naj... czymś najokropniejszym w teatrze. Po co ta publiczność? Gdyby nie było publiczności, to by było tak fantastycznie. Byśmy sobie z Kasią grali, razem przeżywali i byłoby pięknie. No dobrze, to oczywiście, że boję się publiczności, ale bez tego strachu i bez publiczności nie ma teatru, więc nie ma o czym mówić. Może powiem w ten sposób. Nie to, że ja się boję publiczności, ile mam przed nią respekt. Tutaj akurat mamy taką publiczność raczej dorosłą, starszą, ale dane mi było kilka razy pracować z bardzo małą publicznością, która jest bezwzględna. Jeżeli jej się coś nie podoba, to po prostu się odwraca i wychodzi i się w ogóle niczym nie przejmuje. E, ta publiczność jest dużo bardziej wyrozumiała. Więc myślę, że przy tak wyrozumiałej publiczności ten mój strach <laughs> nie ma większego znaczenia.
Cała uwaga widzów skupia się tylko i wyłącznie na was.
Tak, jest to tak poprowadzone, tak napisane, że tutaj nie ma się za co schować, w sensie takim, że możemy się chować tylko za siebie.
I jesteśmy za siebie odpowiedzialni. Każda pomyłka ma potem swoje konsekwencje tak naprawdę, których widz oczywiście nie widzi, mam nadzieję, ale my o tym wiemy. Ale przez to, że jesteśmy po dość długim procesie prób i takich prób, gdzie próbowaliśmy razem jeden na jeden, a potem z naszym reżyserem Grzegorzem Chrapkiewiczem, To mam nadzieję, przynajmniej ja za siebie mogę powiedzieć, że czuję się z Radkiem bezpiecznie.
Co to znaczy?
Że wiem, <laughs> że każda moja pomyłka zostanie przez ciebie uratowana.
Aha.
Czyli w momencie, kiedy potknęłaś się dzisiaj, to też tak miało być, czy nie?
Uwielbiam takie pytania i takie spostrzeżenia. Pozostawmy to jako nutkę niedopowiedzenia.
A torebka na widowni?
Torebka na widowni była zaplanowana od samego początku, od pierwszych prób czytanych wiedzieliśmy, że dzisiaj, <laughs> znaczy, że w tym spektaklu torebka w tym momencie wyląduje na widowni. Tak,
Wiedzieliśmy, że ona kiedyś po prostu wyląduje nie tam, gdzie powinna, lub właśnie tam, gdzie powinna.
tak rzeczywiście dzisiaj się zdarzyło, że torebka wylądowała na widowni. Chociaż e, kiedy e, próbowaliśmy sobie i, i pan profesor, e, nasz kochany reżyser e, Grzegorz Chrapkiewicz powiedział, że Kasia, ty na pewno ją gdzieś tam wrzucisz kiedyś na tę widownię, ale to się tym nie przejmujcie. To jednak od dłuższego czasu ta torebka lądowała tam, gdzie powinna lądować. I dzisiaj byłem zaskoczony. Dosyć, dosyć mocno byłem zaskoczony, ale chyba udało się wybrnąć.
Mile zaskoczony?
E, Mocno mile zaskoczony. Ale wiesz co, nie, nie, nie tyle choroba jasna tym, że ja się zastanawiałem, co ja z tym zrobię i czy ta pani na tej widowni poda mi tę torebkę, czy ja mam tam schodzić w te czeluście i próbować ją znaleźć. Nie. Ja byłem zaskoczony twoimi oczami, takimi przerażonymi. Ja tak, że Radek, dlaczego? No przepraszam cię, no że to wpadło. <laughs> Radź sobie.
Przepraszam, że wam przerwę, ale mam wrażenie, że tu trwa ciąg dalszy spektaklu. Nadal świetnie się bawicie.
No jeżeli ten spektakl był też taką zabawą, przynajmniej w odbiorze, to, to, to cudownie.
Tak, my, ja się cieszę, mam nadzieję, my się cieszymy, jeżeli widz chwyta tej naszej lekkości i tego, że ten materiał jest nam coraz bardziej bliski i, i coraz z większą swobodą y, operujemy i tekstem, i intencjami między sobą.
Wróćmy do spektaklu. Kim jest twoja postać? Kim są twoje postaci?
To kobieta po przejściach. Kobieta, która wychodzi z sądu, siada na ławce dworcowej, która tak naprawdę może być metaforą różnych miejsc na świecie, może być metaforą danego okresu w jej życiu. I pierwszy raz spotyka mężczyznę na tym dworcu, z którym postanawia porozmawiać szczerze i wspomnieć wszystkie swoje etapy tego małżeństwa, które właśnie zostało rozwiązane.
A twoja postać?
A że mężczyzna okazuje się bardzo rozmowny, bardzo empatyczny, to jak najbardziej stara się jej partnerować. Pomaga jej zrozumieć pewne rzeczy, też przeprowadzając taką swoją wiwisekcję wewnętrzną.
Co jemu w życiu się udało, co się nie udało. Jest to wpisane w taki dosyć specyficzny, specyficzną formę, ponieważ oboje gramy wiele postaci różnych. Aczkolwiek jeżeli chodzi... A nie, Kasia, ty też grasz różne role. To nie jest tak, to nie jest jakby ta sama rola, ta sama osoba w różnych etapach życia, ale też, też różne postaci. Więc odgrywamy te różne postaci, które... Choroba, nie mogę spoilerować za dużo.
No właśnie.
No tak, to, to jest trudne pytanie, bo tak tutaj meandrujemy, jak tutaj powiedzieć, a nie powiedzieć.
Tak.
W każdym razie rzeczywiście jest to para ludzi, którzy, to możemy powiedzieć, że po przejściach spotykają się w dosyć specyficznym miejscu i w dosyć specyficzny sposób, aczkolwiek wyjątkowo moim zdaniem szczery, po raz pierwszy chyba szczery, jedno i drugie ze sobą rozmawiają.
Zapytam was, co macie w walizkach, które wam towarzyszą na scenie?
Skarby. Same skarby, które pomagają nam tak naprawdę wcielić się w postaci, które odgrywamy. Są to nasze codzienne rzeczy, które mamy ze sobą w walizkach w momencie, kiedy jedziemy na rozwód. Ponieważ ja wracam z rozwodu, jestem na dworcu, a reszta? <laughs> Niech zostanie niedopowiedzeniem.
Ja zdradzę tylko rąbek tajemnicy. Przynajmniej dwie duże butelki wody i nie do picia, tylko do dociążenia walizki, żeby się nie przewracała.
Jest to bagaż doświadczeń po prostu.
Tak jest.
Twoim rekwizytem jest również torebka, z którą wykonujesz swego rodzaju choreografię.
Tak, to prawda. Ona jest przeze mnie ogrywana w pewien sposób jako kobiecy atrybut. Jest takim moim elementem. Często mówi się, że kobieta z torebką, a w tej torebce po prostu nicość lub taki bałagan, że nikt nie jest w stanie nic znaleźć. I trochę tak tą torebkę ogrywam, że jest takim moim intymnym miejscem, który jest częścią mojej opowieści, chociażby o mężczyznach.
Ale jako czapka nieźle się sprawuje.
Jest to ekskluzywna czapka, którą dostałam w prezencie od mężczyzny, o którym śpiewam, o złotoustym mężczyźnie, no, która potem okazuje się tak naprawdę nic nie wartą rzeczą.
A tobie mogę podziękować za pokaz wiązania krawata.
Pokaz wiązania krawata na szybko, <laughs> gdzie mam dwa wersy na krzyż, żeby też szybciutko ten krawat zawiązać. I tak, jest to dla mnie wyzwanie, ponieważ ja się nauczyłem wiązać krawat w powietrzu, nie na szyi, i do tego musiałem się nauczyć wiązać krawat na szyi. Czy mi się udało, nie wiem, różnie ten, ale to jest właśnie, to jest cudowne w tym wszystkim, że później mamy bardzo bliską scenę, kiedy Kasia do mnie podbiega i jeżeli rzeczywiście ten krawat jest bardzo źle zawiązany, to ona mi go poprawi.
Czasem nawet guzik się rozepnie, który trzeba zapiąć.
Ten krawat to, Kasiu, ja liczę na ciebie, wiem, no.
Jestem zawsze na posterunku.
Publiczność śmiechem mocnym zareagowała na waszą scenę w Oplu.
No więc właśnie, ja
Jesteśmy zaskoczeni.
Jesteśmy zaskoczeni, ponieważ, to znaczy tak, to nie jest nasze pierwsze spotkanie z publicznością jako taką, ponieważ już wczoraj mieliśmy taki pierwszy spektaklik z może nie tak liczną publicznością, ale rzeczywiście ktoś już był na tym spektaklu. I też nas zaskoczyły reakcje w różnych nieoczywistych dla nas miejscach, ale dzisiaj rzeczywiście na przykład Opel mnie mocno zaskoczył. Ja nie mam nic do Opli,
Ja też nie.
tym bardziej, że...
Tym bardziej, że
Ja jeżdżę Oplem.
zabrzmiało jak reklama, lokowanie produktu.
A no właśnie, nie wiem, czy możemy to powiedzieć, ale nie zdradzamy dokładnej e, linii, tak? Nie wiem, nazwy, nie wiem, jak to tam...
Nie, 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 to nie zdradzajmy.
Nie. Opel to Opel, o, tak jest.
Opel to Opel.
Mówiliśmy o torebce, o krawacie. To są te momenty, kiedy stajecie przed mikrofonem. Wy również świetnie bawicie się ze statywem. On też z wami współgra. Chyba w pierwszym songu jest coś takiego. Gracie na statywie?
No trudno mi tak jednoznacznie to nazwać, co my tam robimy z tymi statywami. Pan reżyser zaproponował nam tego typu zabawę. Bardziej tu chodzi o granie na siebie poprzez te statywy, że jeżeli Kasia coś na tym statywie zrobi, to ja też to podejmę i spróbuję jakoś rozwinąć. Ona później chwyta to ode mnie i tak, i tak po prostu się bawimy. Tak jak w pewnym sensie ogrywamy i, i bawimy się innymi przedmiotami, jak torebką, jak, jak walizką, jak, jak, jak krawatem. I, i, i temu jakby służy ta, ta zabawa ze statywami.
Bardzo mi się podoba i lubię w tym spektaklu, że są takie momenty, w których nie ma dosłowności. Że widz ma taką przestrzeń do tego, żeby zastanowić się, co ten statyw tutaj teraz znaczy, co ta torebka znaczy. I sam może poszukać w naszym tekście, mam nadzieję, i też w naszej interpretacji, swoją wersję zdarzeń.
A te teksty wciąż są aktualne?
Oj tak, bardzo.
No chociaż to jest pytanie raczej do widzów niż do nas, bo dla nas jak najbardziej tak. Mimo że to powstało blisko pięćdziesiąt lat temu i w niewielkim stopniu musieliśmy ingerować w tekst jako taki, jedynie w tych miejscach, które dotyczyły rzeczywiście tamtych czasów, dosyć specyficznych tamtych czasów, które były w Polsce, czy też nazw własnych, ale rzeczywiście ta ingerencja była niewielka. Najważniejsze jest to, co się dzieje pomiędzy tymi, tymi ludźmi i, i to Osiecka cudownie uchwyciła i to broni się i będzie się broniło Myślę, bardzo, bardzo długo.
Dla mnie ciekawe było to, że no, mówimy o piosenkach Osieckiej, ale to nie są jakieś popularne hity, to są teksty, które odkrywa się zupełnie na nowo.
Ja się z tego cieszę, dlatego że uważam, że jeżeli w takim tekście pojawia się hit, to każdy nuci melodię, znają, zna tekst, a tutaj mam nadzieję, że pojawiają się takie mniej znane piosenki Osieckiej, które pozwolą widzowi skupić się na słowie i na tym, żeby to słowo razem z nami przeżyć i przeanalizować.
Odniosłem też wrażenie, że chociaż tak jak wspomniałeś, ponad pięćdziesiąt lat temu powstał Apetyt na czereśnie. Oglądamy już w Polsce musicale typu pięć ostatnich lat, też kameralne, też gdzieś zagłębiające się w te relacje międzyludzkie. Okazuje się, że my to już wcześniej mieliśmy.
No i ja uważam, że to piękny skarb i ja się ogromnie cieszę z tego, że Osiecka została wyciągnięta, postawiona na deskach teatru muzycznego jako musical i że jest prezentowana, bo na to zasługuje.
O tym spektaklu mówi się spektakl muzyczny. Ja będę używał określenia musical. W recenzji z sześćdziesiątego ósmego roku pojawiło się określenie musical na dwoje. No, to jest najpiękniejsze tego określenie.
Bardzo, bardzo dobre określenie, zgadzam się.
Uważam, że Apetyt na czereśnie to musical na dwoje.
To była reklama. Co wam sprawiło największą frajdę, a z drugiej strony największą trudność przy pracy nad tym materiałem?
Dla mnie chyba nasze pierwsze wejście na scenę. Bardzo długo próbowaliśmy w tej salce, w której dzisiaj rozmawiamy. Potem próbowaliśmy w innej sali prób i tak naprawdę niedawno weszliśmy na scenę. Okazało się, że przestrzeń jest zupełnie inna, że ławka zupełnie inaczej pracuje, walizki inaczej jeżdżą, pojawiło się dużo różnych nowych sytuacji, z którymi musieliśmy sobie poradzić. I kiedy ten materiał został już przez nas przyswojony, oswojony też, to pojawiło się nowe wyzwanie, że musimy odnaleźć się w nowej przestrzeni, pomyśleć jakoś inaczej. Nasze spojrzenia też inaczej w światłach wyglądają niż w takiej sali w surowym świetle. I dla mnie to chyba było największe wyzwanie.
Owszem, aczkolwiek to jest pewna y, oczywistość w naszej pracy, ponieważ za, zawsze wejście z sali prób na, na, na scenę z tego typu problemami się wiąże. Tutaj one były rzeczywiście może troszeczkę większe, i... ale mimo wszystko daliśmy sobie radę. Natomiast <clears throat> dla mnie największą trudnością, nie wiem, czy ci to mówiłem, czy nie, Kasia, nieważne.
Nie mówił.
Na mnie, dla mnie największą trudnością jest specyfika tego. Jest to tak cholernie intymna sztuka, Dotykająca tak delikatnych i gdzieś głęboko osadzonych rzeczy damsko-męskich, że ta bliskość, duchowa bliskość, ja nie mówię o cielesności, chociaż taka też tutaj funkcjonuje, ale ta duchowa bliskość jest tak obnażająca, że dla mnie, mimo że już troszeczkę lat na scenie spędziłem, to było to mocno frustrujące i, i jakoś deprymujące. Dlatego mówię ci to, Kasiu, i, i bardzo ci dziękuję, że, że jesteśmy wobec siebie szczerzy i otwarci i, i, i takie delikatne rzeczy, o takich delikatnych rzeczach możemy ze sceny mówić.
Cieszę się i dziękuję, że powiedziałeś o tym.
Oj, zrobiła się atmosfera niesamowita. Przepraszam, bo ja tak skaczę z tematu na temat, ale to chyba dzięki temu, że obejrzałem ten spektakl przed rozmową z wami, no to teraz tak dla rozluźnienia atmosfery ta ławka to naprawdę jest niewygodna?
Ojejciu, to bo... No tak, właśnie.
Oparcie tej ławki jest chyba najbardziej niewygodne, jak się na niej siedzi.
Ale najśmieszniejsze, to znaczy tak, bo z tą ławką to takie różne, to jest niby taka dworcowa ławka, ona jest oczywiście spreparowana z dwóch stron, można siadać tak i tak i, i owak, ale, ale chodzi o to, że na początku ją zrobili i byliśmy strasznie szczęśliwi, bo ona tutaj gra bardzo dużo i potrzebowaliśmy tej ławki na próbach. Niemniej te żeberka na tych ławkach były ustawione troszeczkę inaczej. I my na tych ławkach, szczególnie tam na oparciu, tam wykonujemy różne takie dziwne rzeczy, no, siadamy okrakiem, nie okrakiem i tak dalej, i tak dalej. I tak po jednej próbie, kiedy tak troszeczkę mocniej sobie siedliśmy parę razy i ja, i Kasia, to później musieliśmy się długo leczyć. Do tego stopnia, że zrobiliśmy raban i stwierdzili, że rzeczywiście dobrze, no to my tam coś zmienimy i tam te szczebelki jakoś inaczej rozmieścili, że ta ławka jest wygodna. Ale nomen omen, mieliśmy konferencję prasową i wszyscy realizatorzy, łącznie z panem reżyserem Chrapkiewiczem, na tej ławce usiedli. Jak ta konferencja się skończyła, <laughs> pan, pan profesor wstał i mówi: cholera, jakie to jest niewygodne!
Usłyszeliśmy tylko. Ale Radek, e, czy mogę opowiedzieć anegdotę z sesji zdjęciowej? E, podkreślając, że jesteś uodporniony.
No już zaczęło się.
Proszę cię bardzo, aczkolwiek to będzie, nie, to będzie trudne do wyobrażenia sobie.
Tak, e, na wideo było bardziej dokładnie, obrazowo, co się wydarzyło.
No.
Mieliśmy sesję zdjęciową jeszcze przed rozpoczęciem prób tak naprawdę. I jedna z przestrzeni, w których robiliśmy zdjęcia, to sala gimnastyczna. Sala gimnastyczna i stary kozioł do przeskakiwania, taki, którego używało się na lekcjach W F u. No i tam na nim się wygłupialiśmy. Był dość wysoki i tak się wygłupialiśmy, że Radek zleciał z tego kozła do tyłu porządnie na kość ogonową.
No tak centralnie, to prawda.
Dość dosadnie i śmieje się, że po prostu jest uodporniony, więc Ta ławka może nie była aż taka tragiczna.
No dobrze, ale na tę ławkę to ja najbardziej psioczyłem, jeżeli chodzi o, to, o te szczebelki. I proszę być mi wdzięczną, że poprawili i jest teraz wygodniej.
Jest, to prawda, jest wygodniej i możemy tam szarżować.
Przyznam, że bardzo podoba mi się tempo tego spektaklu, te zwłaszcza momenty przechodzenia między poszczególnymi światami, wspomnieniami. Czy tutaj było trudno w tym się odnaleźć? Świetnie w ogóle światło też z tym współpracuje, z tym elementem przechodzenia.
Poświęciliśmy tak naprawdę jedną próbę na to, żeby rzeczywiście skupić się na świetle. Reżyser zadbał o to, żeby ono było spójne i że pomimo tego, że jest to mała sztuka, to żeby odwzorowywało te zmiany, które są, uważam, istotne dla spektaklu. A przechodzenie z jednego wątku w drugi, z postaci do postaci jest trudne. Wymaga dużo koncentracji i takiej wewnętrznej aktorskiej mobilizacji.
Tak.
Skoro o świetle mowa, przepiękne są te sceny, kiedy jesteście tyłem do widowni, tylko jest kontra na was skierowana. Robi to wrażenie. To jest banalne, proste, ale efektowne.
Właśnie to my tego nigdy nie widzieliśmy i nie zobaczymy.
My tego nie widzieliśmy nigdy.
Natomiast rzeczywiście to, co jest też jakby ujmujące i, i dziękuję, że tak mówisz, bo, bo to też jakby potwierdza nasze jakieś tam założenia, czy też założenia pana Chrapkiewicza, że tutaj nie ma żadnej Ameryki, nie ma fajerwerków. Jest to proste, szczere, prawdziwe, zrobione bardzo prostymi e, trikami, ale w najlepszym tego słowa znaczeniu, właśnie jakąś kontrą. I to naprawdę wystarczy. Poza tym zawsze mnie pan profesor mówi, Radek, mniej, graj mniej, nie, odrzuć tę psychologię, prosto. Jak masz powiedzieć kocham, to mów kocham, a nie kurczę, analizujesz, że straciłeś ją czy tam coś. Nie, po prostu kocham to kocham. Nie lubię to nie lubię. Daj mi buzi, to daj mi buzi i tyle. No. Więc tu też ja, mimo że spotykamy się z panem Chrapkiewiczem już po raz drugi, ale po kilku latach, bo kiedyś tutaj razem pracowaliśmy nad Księżniczką Czardasza, to po tych latach i po jakichś tam latach moich doświadczeń w różnych teatrach, choroba jasna, taki profesor, bo pan Chrapkiewicz jest, oprócz tego, że jest reżyserem, aktorem, no to jest też przede wszystkim wykładowcą. To takie, taki powrót do, do tych korzeni, do tych najprostszych i, i takich szkolnych nawet uwag, choroba jasna jest dobre.
Jest.
Trzeba wrócić do podstaw, a dopiero później budować chałupę.
Szaleć.
Najpierw trzeba dobrze fundamenty wylać.
Mówiliśmy już o świetle, o trikach teatralnych, o słowach piosenek, a o muzyce. Zazwyczaj towarzyszy wam tu na scenie Teatru Muzycznego w Poznaniu orkiestra teatru.
A tu tylko akompaniatorzy.
Dwóch czujnych pianistów uważam, że po prostu są jak yy, snajperzy. Słuchają nas. Ja jestem im ogromnie wdzięczna, ponieważ ja mam, jestem trochę nieobliczalna wokalnie i czasem <laughs> lubię pociągnąć frazę, poczuć ją jakoś tak po swojemu. I oni słuchają mnie, naprawdę idą za mną i, i są w tym wszystkim bardzo cierpliwi i wyrozumiali.
Przy większym składzie byłoby to bardzo, bardzo trudne, ale nawet przy dwóch pianinach to nie jest łatwe. Radek Matyja i, i Jakub Kraszewski tutaj stają na wysokości zadania. Chociaż tak czy inaczej jest to jakby z założenia też narzucone z góry, mówię teraz o, o instrumentarium przez pana Małeckiego, autora muzyki, że w tym spektaklu mają być dwa pianina.
Czy myślicie, że jest szansa na to, żeby tego typu formy teatralne, musicale kameralne pojawiały się częściej? Może już mamy przesyt tych produkcji zachodnich, które do nas przychodzą, tych wielkich spektakli. Może teraz warto wrócić do tej kameralności. W Sopocie, w Gdańsku muzykały są grane Przybory i Wasowskiego. Może warto poszukać tych musicali, które kiedyś też były w Polsce robione i były bardzo popularne na równi z operetkami chyba wtedy.
Halo Szpicbródka może troszeczkę to większa forma mimo wszystko, ale jak najbardziej masz rację, poza tym no, przecieramy szlaki, no to teraz niech powstają.
Ja mam nadzieję, że będziemy inspiracją też dla innych teatrów, którzy zajrzą tam w biblioteki i w materiał, który powstał w Polsce u naszych rodzin, rodzimych twórców i zrobią też te mniejsze formy muzyczne u siebie na deskach teatralnych.
Podsumowując, dla kogo jest ten spektakl? Dla osób na jakim etapie życiowym?
Jest to oczywiście spektakl dla osób dorosłych, ale to jakby z założenia to wiadomo. A na jakim etapie życiowym? Ja myślę, że na każdym etapie życiowym, ponieważ jest to spektakl opowiadający o tym, co może być, kiedy jesteśmy młodzi i co już się zdarzyło, kiedy jesteśmy po przejściach.
Wydaje mi się, że wiele osób może wyciągnąć lekcję dotyczącą relacji damsko-męskich z, z tego spektaklu. Może zastanowi się nad swoimi decyzjami, może to ich też natchnie do tego, żeby inaczej spojrzeć na swojego partnera. Myślę, że grono odbiorców jest dosyć szerokie.
A lubicie czereśnie?
Bardzo.
Uwielbiam.
Bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
My też bardzo dziękujemy.
Dziękujemy ślicznie.
Gośćmi sześćdziesiątego odcinka podcastu Musicalowe Info byli Katarzyna Tapek i Radosław Elis. I choć nie przywiązuję wagi do liczb, to cieszę się, że tę sześćdziesiątkę spędziłem z tymi artystami. To był dla mnie zaszczyt. Przy okazji zapraszam do wysłuchania pierwszego odcinka podcastu Robi się show. Bywalcom Teatru Muzycznego w Poznaniu nazwa powinna kojarzyć się z tytułem songu z jednego z musicali. Gośćmi Soni Kobylańskiej-Jóźwik są także Kasia i Radek, a rozmowa jest doskonałym uzupełnieniem mojego spotkania z tymi artystami. Wszystkiego dobrego musicalowego. Do usłyszenia.